Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na... <clears throat> To jest zalew? To jest zalew, nie? Zalew Brody. Jesteśmy dokładnie na molo. Tutaj będziecie mieli dokładną lokalizację. Wziąłem magnes, będziemy tutaj sprawdzać, może coś wyjdzie, może nie, zobaczymy. Później przejdziemy na drugie molo, po drugiej stronie jest. <clears throat> To tam to już jest trochę starsze, to tam może być trochę więcej rzeczy. I z kolegą jestem tutaj, nie wiem, czy lepiej nie nagrywaj, bo nie wiem, czy on chce się pokazywać. To jeszcze na oczko. Dokładnie tam pójdziemy sobie na oczko rzucać trochę. I jeszcze przejdziemy się po plaży, zobaczę, przyjadę po piachu magnesem, zobaczymy, może coś się uda wyłowić. A teraz już zobaczymy się, jak będę rzucał, jak już rzucam i tak dalej. Dobra, lina jest rozplątana. Już rzuciłem tak na próbę tylko jeden rzut. To wyszedł kapsel i takie coś. Aczkolwiek nie mam bladego pojęcia, co to może być. Jest takie coś. Nie wiem, jakaś bateria może taka mała, czy coś? Już rozwalona? Nie wiem. Daleko nie porzucamy. Na pewno. Bo patrzcie, co się dzieje. Jest lód. Zbieramy tylko pod molem. Także do zobaczenia na następnych fantach. Dobra, przejeżdżając na drugie molo, bo na tamtym molu i na tamtym oczku nic nie było, a na oczku to w sumie był sam lód. To teraz przejeżdżając zjechaliśmy pod most, po drodze akurat był. I mamy pierwszy fant, bo rzuciłem tutaj, trzeci rzut to mój. Trzeci mój rzut i mamy pierwszy fant z tego. Mamy haczyk. Ładny haczyk. Nie pordzewiały, jeszcze z żyłką, z przyponem. Ekstra. Ja go wrzucam do wiaderka i rzucam dalej. Dobra, ogólnie nie jest nagrane niestety, ale tutaj dwoje widzów miałem. Nie ze mną, z ekipy. Tutaj widziały i wyciągnąłem takie coś. Znak hydrantu. Właśnie policja tam jechała, <laughs> do góry pojechała. Odstawiam go tutaj, jak jacyś panowie będą przejeżdżać, to sobie go wezmą. Ja nie będę brał znaku. No, widzimy się, jak coś następnego fajnego złowię. Rzuciłem tutaj jeszcze z 20 razy po tym znaku. Już nic nie wychodzi, też już się zimno robi, słońce zachodzi. Też już myję magnes i lecę do domu. Trzymajcie się. Zapraszam Was do następnych odcinków. Zostawcie suba, zostawcie komentarz. Miłe słowo zawsze jest dobrze widziane. Zawsze to lepiej na mnie wpływa. I zapraszam Was na inne odcinki. Trzymajcie się. Heja!